Dzisiaj będziemy siać kukurydzę i czekam na instruktora, bo nie mam siewnika do kukurydzy, więc no, muszę poczekać. Tak jak widać, kukurydza, nawóz i czekam. Tylko nie mam gdzie usiąść, to jest najgorsze, całe zastawione. I czekam na operatora traktora i siewnika. O takim ciągniku to mógłbym pomarzyć. Jeszcze New Holland 160 koni. Oho, a nie mówiąc o siewniku. Dobry.
Dobry.
O takim ciągniku to chyba mogę pomarzyć.
Nie no, dlaczego? Można kupić, spokojnie.
No, 500 000 minimum.
Co, będziemy siać kukurydzę teraz, tak?
No, tylko nie wiem, czy mi wystarczy, jak tutaj się obsługuje, bo ja też to pierwszy raz w życiu będę siał kukurydzę. Mi się nawet o tym nie śniło, że będę kukurydzę siał.
To jest trochę niepotrzebne.
Ale tak wyszło, że
Posiejemy.
i co, i tutaj kukurydzę, tak?
Tu kukurydzę będziemy sypać.
Będziemy wsypywać.
W tą.
Tylko mieszamy jak, bo tutaj dwie odmiany.
W jedno,
Czy jak, bo
Nie, oddzielnie będziemy kukurydzę sypać. Każdą odmianę
w inny zbiornik, tak?
w inny zbiornik. Dokładnie.
I zobaczymy, która lepsza będzie. Ja wiem, która lepsza.
Się okaże w trakcie roku.
<laughs> No. No, zaczynamy od tego. O. I wysypywać, tak? Nie poleci?
Tak. Nie, spoko, można sypać.
Bo ja nigdy nie siałem, to dla mnie to jest nowość.
Dwa woreczki w jednym.
No to no coś jest w środku. Drogie to co do ziarka, bo później zabrakuje. I to tutaj powietrzem pcha, czy jak to? Bo ja nie wiem, naprawdę nie wiem.
Nie powietrzem pcha, tylko po podciśnieniu. Zasysa nawóz, ten nie nawóz, tylko kukurydzę i ta tarcza go wyrzuca w odpowiednim miejscu.
I to nawóz i kukurydza to idzie razem, tak?
Nie, oddzielnie.
No, teraz można zamknąć.
O, zamknięte. Dobre jest. Teraz co? Nawozy, tak?
Teraz będziemy nawozy sypać.
Ale na górę trzeba włazić albo...
Tak, no oczywiście, bo tu innego wyjścia nie ma.
O, to gorsze. Nie, no
To jest tak skonstruowane, że mus na górę.
bo ja myślałem, że lepiej tak jak tutaj.
Można z tamtej strony, ale to trochę wyżej będzie podnieść.
Uuu, ale tutaj parę ton wsypie, a my nie mamy paru ton.
To wsypiemy ile mamy.
<laughs> No właśnie, ile mamy, bo drogie nawozy.
Coś tam ustawimy.
Tylko jak tam sypać, bo nie wiem.
To można chodzić po tej drabince albo tam z boku.
Ale samemu, oho, no.
Jak ktoś sobie uważa. No samemu, bo tu we dwóch się nie da.
Oho. Się wywrócę. Nie wniosę. Nie wniosę, poważnie, bo nie wiem ten, bo ja się boję tych plastikowych.
To chodź, wsypiemy z boku, we dwóch. To weź tutaj, tam z boku weź, i tak, i tutaj z boku.
Bo się boję tych plastikowych. O. Aj, bo mi z ręką tutaj.
Nożyk, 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 nożyk by się przydał.
A. O, zaraz, bo mnie nożem. Jak nie mój swój sprzęt, to... No.
O, nic nie stało.
Dobra, noża. A zaraz zobaczę, czy doniosę. Taki cały siewnik nasypać workami, to trzeba się nagimnastykować.
Lepiej baksami, to trochę szybciej idzie niż tego.
No ale ja nie mam tych big bagów.
Nikt workami nie sypie.
No. Tak by turem podjechał, wysypał i...
Dokładnie tak by było.
No bo tutaj ile? Tona?
Tona.
O. No to 20 worki, porzucać metr do góry, no to trochę.
Trochę ciężko.
No trochę, trochę. A tak wiadomo, no.
To trzymaj to i nóż.
Co, składać te, tak?
Tak, teraz można już składać. Tu już mamy wszystko zrobione. Nie, to trzeba tak na zabezpieczenie zrobić.
A no nie, no bo...
One ma specjalne takie zapadki. O, już sobie teraz jest.
A ja myślałem do końca.
I druga tak samo.
Ja myślałem, że do końca się składa.
Druga tak samo, nie? I też zapadkę normalnie trzeba włożyć.
Zapadkę, tak o.
Zapadkę, żeby trzymało stopień.
A ja myślałem, do końca się składa. No wiadomo, każdy siewnik inny, no. O, zaraz mocniej.
Troszkę mocniej.
Tylko uważa tam na kamienie, bo to sąsiada. A ten obciążnik co, musi być na przodzie?
Tak, no bo wtedy będzie, bo ciągnik jest za letki, przód jest za letki.
Podnosi do góry?
Tak, no jak się nasypie pełno tego, pełno nawozu, to podniesie.
Tam gdzieś rower stoi, żeby tak? I podniesie. Tu się nic nie jedzie.
To wysiadamy i ustawiamy teraz dawkę, ile kukurydzy musi być.
No bo tutaj według dokumentów jest hektar 50, a ile jest, to ja tego nie wiem.
Hektar 50.
Tak według dokumentów, a no.
Coś tam ustawimy, no.
No będzie widać, no.
Ździebko. Będzie widać wszystko.
Bo to raz się przyjedzie i też chyba coś tam komputery pokazują, tak? Czy...
Trochę pokazują, no ale ustawienie musi być manualne, mechaniczne.
Aha, no ja wiem o tym. To co, wychodzimy, tak? No dobra.
Wychodzimy, tak jest. Wychodzimy.
Pa.
A,
Zmniejszymy dawkę, bo było siana kukurydza na kiszonkę. To musimy teraz ustawić na ziarko.
bo jak na ziarko, to ona musi być większa odległość, tak? Jedno od drugiej.
Tak, bo nie potrzeba aż tyle masy, tylko żeby kolba była dobra na ziarko.
No, zgodzę się.
A nie potrzeba masy liści, masy zielonej. Przygotowaliśmy maszynę do siewu i będziemy zaczynać sianie kukurydzy. Rozkładamy znaczniki.
Znacznik? A jak jego rozłożyć?
Tak.
To jest pytanie.
Trochę naciśnij w tamtą stronę do maszyny i już puszczasz. Już on sobie opuści się.
A on sam spada, tak?
Tak, tak, spokojnie, już on się dalej nie pójdzie.
A
Już nie, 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 zostaw, zostaw, już nie ciągnij.
nie, aha. I tym, tak?
Tak.
Pójdzie.
Wszystko mamy ustawione, to zaczynamy siew. Andrzej, chcesz poprowadzić?
Nie, bo wyjdą slalomem.
No to zaczynamy.
Wyjdzie krzywo i co będzie wtedy? O.
Wszystko mamy? Wszystko chyba.
Papa.
Jeszcze trochę rośnie.
No ten.
Na końcu nie przykryło,
O, tam to. Nawet nawozy widać, że sypiemy, bo widać ten.
ale coś posiało trochę. Dokładnie.
To dziękuję, Adam, że zgodziłeś się na posianie kukurydzy, bo ja takiego sprzętu nie mam. Mam nadzieję, że może coś kupię. No, bardziej mi na traktorze zależało, bo jak na siewniku, na nowym. No i cóż.
To dobrze, no. Super.
Nie no, tylko wiadomo, że to ogromne pieniądze, no tego nie ukrywajmy, bo to ogromne pieniądze. Na moim polu przyjechało minimum pół miliona, to minimum pół miliona. Tutaj po tym moim polu jeździ. No i cóż, zaraz posiejemy, skończymy. A za rok zobaczymy, co będę siał. Może rzepak zacznę siać, no bo tego nie wiem.
Jasno, że tak, no.
Bo to wszystko, no właśnie, bo tego nikt nie wie, co będziemy za rok robić.
Można spróbować.
Nawet czy będziemy żyć, no bo tego nikt nie wie, jak to będzie.
Będziemy, co mamy nie żyć.
Będziemy?
Jasno, że tak, no.
No ja też taką mam nadzieję.
Co tu mamy nie żyć?
<laughs> No właśnie.
Ja tam zamierzam żyć jeszcze długo.
<laughs> No tak jak ja, dłużej nie jak stówę, jak stówę. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału Gienek i Andrzej, do komentowania naszego filmiku i oczywiście do zaproponowania, co mamy nagrać w następnych filmach. No to co, wsiadamy, kończymy, a ja drugi, bo ja nie będę operatorem, bo...
To wsiadamy i kończymy. To ja pierwszy, ja pierwszy.
No ale cały brudny traktor.
To nie jest.
Ja wiem, no bo to na to służy, żeby w polu robić, no.
Tak jest.
A że on nowy, no to trudno.